Cześć, witamy Was wszystkich w nowym vlogu. Ja, Beatka i Igor.
Pokaż motor, pokaż motor.
Jesteśmy już po wszystkich
Perturbacjach życiowych.
perturbacjach. Ja mam coś mam na palcu, ale jeszcze nie wiem.
Podnoszę cię.
Ale już umiem to wyłączać.
Tata!
2 w prawo, 6 w lewo i jest wyłączone.
Tata! Pokaż mnie! Tata!
Tak?
Tata, daj mi!
Tak.
Się pokażę ci okno.
No coś ty.
I jedziemy gdzie? Do Biedronki, tak?
No.
<laughs> Tata nie pamięta.
Słońce.
Teraz ja cię spełnił.
A później pokażę wam balkon, jeszcze nie posprzątany. Ale chciałem wam powiedzieć, że na farta posiałem tego roku rozmaryn. Wyszedł, bo wyszedł.
Marny, bo marny.
Ale przez te upały uschło wszystko.
Tak, tak, przez upały.
Też pokaż mamę.
Tak, uschło, uschło mi tak, przez
A myślę, że trzeba po prostu podlewać.
Ale no podlewałem strasznie go codziennie. Jak były te upały i mi usechł i
Tak.
Tata, pokaż
teraz patrzyłem na...
Dobrze, że moje kwiatki ja podlewałam, nie ty.
mamę.
Ale to były takie małe, chyba wcześniej.
Tak, tak.
Plus rozmaryn wyszedł, podejmę się próbę za rok. Albo po tym, albo po lecie, może we wrześniu.
Tata! Tata! No znalazłam rączkę.
We wrześniu i bym trzymał w domu.
Tu po tutaj.
Igor, przestań żyć.
I tyle. Możecie powiedzieć, czy wy siejecie, sadzicie rozmaryn i jakie macie patent na to.
Tata.
Czy to często się podlewa, czy to się nie podlewa często. Przeklinam, bo żółte. Czerwona nas chyciło. Więc tyle na wstępie vloga. Do zobaczenia za chwilę.
Mamy już dzień następny, tak jak Jaruś wczoraj nagrywał. W sumie wczoraj Jaruś miał dzień lenia. Jedyne, co nam się udało, to naostrzył noże.
Które nie naostrzył.
Których nie naostrzył, bo było zamknięte.
Zamknięte.
I najlepsze jest to, że no właśnie mamy na dzień następny i chciałam wam pokazać moją poranną dawkę tableteczek, jaką muszę przyjąć teraz. A, i jeszcze potrzebuję tutaj na cukier. Jeszcze dwie tabletki trzeba dołożyć. Bo na ciśnienie na razie nie zażywam i nie wiem, czy to dobre, ale za 2 dni będę miała lekarza, to się go zapytam, bo mi strasznie skacze tak ciśnienie. Czekajcie. Dobra, mam. Także patrzcie. Teraz sobie rozłożyłam moich małych przyjacieli. Ile ich jest? 2, 4, 6, 8, 10, 16 tabletek.
A jeszcze nie mam tutaj na ciśnienie. Ale mówię wam, tak mi skacze, że mam wyższe, a za chwilę mam bardzo niskie i jest masakra. To po pierwsze, po drugie ogłoszenie dzisiejszego dnia. Dziś zgubiłam sukienki. Pokazywałam mojej koleżance z pracy, pożyczyłam sukienki. Ona mi je szybko oddała do siatki i ja gdzieś tą siatkę nie wiem, gdzie dałam.
A w Skodzie nie ma?
Jeszcze zobaczymy w Skodzie. Ale ja nie jechałam tam Skodą, bo to było jakoś teraz. Także zobaczymy. Jeśli chodzi o operację, no dalej jestem na etapie, dlaczego to sobie zrobiłam. Jak widzicie, są rzeczy z tyłu, bo szukałam wszystko też za tą. Odsuwaliśmy z Jarkiem kanapę. Aha, kotek, co ty widzisz, kotku? Chłopaki jedzą śniadanie. Ja zjadłam jedną kanapkę.
Ja oglądam.
Dzisiaj sobie dogodziłam, bo zjadłam sobie jedną kromkę weki z pasztetem. No. Także ja sobie dzisiaj dogodziłam. Dobra, no i nie wiem, gdzie mam sukienki.
Leuszku.
Te moje ładne, takie zielone dwie i czarną. Nie mam pojęcia, gdzie to jest. <clears throat> Także nie wiem, gdzie to dałam. O, spadła mi jakaś. Jak coś, to ja i tak mam jakieś inne sukienki. Po prostu tamtych nie założę. Ale założę tą taką niebieską mam na jedno wesele. Na drugie wesele założę sobie moją ślubną, ponieważ tam, gdzie idziemy, nie było ich na ślubie. Także wiecie, a no i co z tego?
Ale Tyśka zdjęcia widziała. <clears throat> Ale ona to będzie zestresowana.
A teraz jest niedobre.
No. To, co widzieli zdjęcia, ale inni tam nie widzieli, także mam to gdzieś.
A teraz to jest niedobre.
No to musisz to wypić.
My mamy dobrze.
To daj mi, ja będę to piła. To daj mi.
My mężczyźni mamy dobrze. Jeden garnitur na 10 lat.
Czemu?
No, Jarkowi trzeba kupić trzy sukienki. Trzy sukienki.
Mam teraz wypić całe?
Ja trzy sukienki kupiłam. Trzy koszule. Trzy koszule trzeba mu kupić, bo tak naprawdę nie ma za bardzo tych koszul.
To ty wypij.
I no to zostaw.
Tata.
Kupiłam Igorowi taki plusz bez cukru na odporność, już dziecko nie chce. No, także jest ciekawie. Dobrze, że sobie kupuję czasami na Sheinie te rzeczy, bo mam sukienkę jak coś na poprawinę też. Wróciliśmy ze sklepu i Jaruś miał wielce nagrywać. I mu się nie udało.
Co?
No nic nie nagrywałeś.
Nie, bo siatki nosiłem, wiesz jak to jest.
No nie, wiecie co? Byliśmy w Kauflandzie i znów byliśmy w szoku, jak małośmy wydali. W sensie, no lubimy dlatego Kaufland. Z takich fajniejszych rzeczy kupiłam sobie z Oshee Ten izotonik. Taki zero. No bo ja teraz, jako że no mało jem, ja teraz właśnie nic nie piję, no bo czekam, bo będzie rosół. Więc ja muszę, wiecie, 20 minut przynajmniej przed nic nie pić. A tak, to ja cały czas mam wodę ze sobą i nawet w tym, na zakupach, jak idziemy, to ja mam po prostu butelkę wody w ręce. Czekajcie, bo na swoje to siadam. Byliśmy w Kauflandzie. Kupiłam też jakieś tam proteinowe rzeczy, wiecie, żeby dobijać sobie białko, a ja się ostatnio boję jeść, bo zrobiłam takie a la spaghetti z mięsem z kurczaka z nogi i jadłam powoli, a dostałam dumping, a to tak boli, to jest tak przekichane, że ja się po prostu wystraszyłam jeść, także wiecie, no jest już 15, ja już dawno temu powinnam coś zjeść, bo jadłam, no dobra, już powinnam za chwilę jeść trzeci raz, a będę jadła drugi raz, to jest u mnie źle, no ale byliśmy też w Obi i kupiliśmy taką skrzynię. Zamiast tej naszej szafki będzie skrzynia. Proszę, moje dziecko, po czym widać, że moje dziecko było? Skarpetki rzucone. O, i Fifusia. A ty jesteś? Jest Fifuletka. Pamiętacie Fifkę? Jest mój kot. No, ona rzadko się udziela. Jaruś tutaj ogarnia właśnie balkon. Bo go poprosiłam właśnie, żeby ogarnął balkon. Więc na szczęście to robi w końcu. Ja zaraz ściągnę pranie, bo chcę pościel wywiesić. I mamy już naszą, uwaga, tak, nie patrzcie się, nie mam dwóch paznokci. Znaczy tego nie miałam od razu, to ostatnio mi tak, wiecie, kawałek się odtentegował, ja zawsze ściągam wtedy. A tu nie miałam po prostu do operacji. Mamy już naszą książkę, foto. Czekajcie, włączę może światło i wam mniej więcej pokażę. Proszę. A to jest jego ulubione miejsce ostatnio. I śpisz w nocy tu, tak? Ciciek? Citku mój. Dobra. I ja ją sama sobie robiłam, no nie? Także wiecie, to jest moje dziecko. No, to nasze w sumie pierwsze zdjęcie, jakie mieliśmy. Przy naszym, nasza Wolwianka nas wiozła. Tomek, mąż mojej Marzenki nas wiózł. O, a tu kto? Carlitos, ten mały. Także mamy i sama w sumie robiłam. Proszę, nasz pan. Tu nasza oprawa.
Ślubna. Ją, nie wiem, czy kojarzycie, możecie ją kojarzyć z YouTube'a. Ona nagrywa też vlogi. I oni śpiewali, właśnie z mężem nagrywają. Ona śpiewała u mnie na ślubie pięknie, powiem wam szczerze, było przecudownie. To jest akurat z bratem Jarka, no i Oleczek. Tu jest ze świadkiem, czyli moim szwagrem. <laughs> Jaruś i ja jeszcze coś tam do nich mówiłam. <laughs> Tu jak papież szłam. Także zobaczycie wszystkie zdjęcia w sumie. Tu moja kochana Anula, czyli moja świadkowa. No i wszyscy podpisywali. Udokumentowane. Proszę bardzo. Tu z oliwką. Tu ode mnie rodzina. Tu miałam tak włosy z tyłu zrobione. Więc tu jeszcze przed wszystkim. O, tu moja Marzenka właśnie. Tu. Tu zasłaniam, bo tu jest moja Paulinka z mojej pracy. Ja nie wiem, ona chyba raczej nie chce być pokazywana, nie wiem. Przynajmniej, więc jej nie pokazuję. <laughs> No, także powiem wam, że fajna pamiątka. Naprawdę. W ogóle nie wiem, czy widać, ale nasz kościół jest bardzo duży, ale jest przepiękny. I dużo osób podobno mówiło, że moja sukienka wtopiła się bardzo ładnie w co? W kościół. Także o, Oleczek czytał. Także jest zrobione to wszystko. No. Powiem wam, że bardzo fajnie. No mamy tylko z ślubu zdjęcia, ale myślę, że nam tu wystarczy. Powiem wam, że szybko to minęło. Igorek cały czas szedł właśnie z obrączkami tak zadowolony, że no, to było cudowne z jego strony. Tu Jaruś, moja fotografka, to jest moja znajoma i ona nam mówiła, jak mamy dawać, żeby nie zasłaniać obrączek. I mój Jaruś oczywiście się do niej zastosował i zrobił tak, jak trzeba. Piękne miał te JB. Oczywiście na temu kupiłam, ale cicho. Igorek do nas tutaj podleciał. Także myślę, że fotoksiążka jest przesuperowa. Czekajcie, bo tu będę miała... No właśnie. Nie, niestety muszę czasami obciąć, bo no nie wszystkich tutaj pokazuję. No.
A tu właśnie wracaliśmy, to akurat potem też dziękowałam do oprawy. To co się uśmiechałam na górę, patrzyłam tu do oprawy właśnie. No a tu już wychodziliśmy. Także i tu nasz wszyscy z daleka, myślę, że niektórych tylko to nie widać. O! I tu moja fotografka, Dagmarka, wymyśliła, żebyśmy tam nie stawiali tak jak zawsze, bo teraz wybudowali tam blok, jest strasznie. Tylko nas wzięła w takie krzeczki, że tak powiem. I myślę, że no po prostu zrobiła z tym super, ponieważ no moim zdaniem pięknie wyszły te zdjęcia. Niektóre jeszcze będziemy musieli wywołać. Będziemy chcieli. Wiecie co, no żeby ciociom dać na przykład. Także będzie, aha, moje dziecko jak zawsze. No, to akurat jakieś takie czarno-białe, no i na końcu. Jarek właśnie przyniósł rosół. I pokażę wam moją miseczkę. To jest moja miseczka.
Mało.
To jest moja ręka. To jest taka, wiecie co, jak, nie wiem, na ćwikłę miseczka. Czekajcie, Igor. Igor ma małą miseczkę. Proszę. Posuń się. Porównanie naszych miseczek. Proszę.
No, Inka proszę.
No. Także to.
Nie, ale duża albańska twoja.
No i tu ma Jarek powiedział 160 gram. Mam. Także smacznego dla mnie, bo już dawno powinnam zjeść. O! Jaruś buduje. Krzyczy na syna, bo się denerwuje. On nie może nic zrobić, wiecie?
Bo przeszkadzacie mi, jak ja coś zawsze, jak zawsze coś składam, to robicie a stary składa ten, a tu mu wejdę, tu mu zrobię to. Tak przeszkadza.
Wiecie co? On jest po prostu niedotykalska panienka w momencie, kiedy coś robi.
Nie, bo skupiam się, a wy mi po złości robicie.
Pije. Chociaż zrobił dobry kompocik. Od rodziców miałam bardzo dużo moreli, bardzo dużo czerwonej porzeczki i taki, wiecie, bez cukru, bez niczego. No. I przede wszystkim zimne.
Mama, ja też buduję.
Wchodzi jak złoto.
Witam was w kuchni. Beatka ma tu swojego rybkę, nawet dała sobie trochę masełka i robi se w airfryerze, a my smażymy. Ja wam powiem, że ja uwielbiam rybę morszczuk. Jak nie lubię ryby, to uwielbiam rybę morszczuk.
No, polubiłem w pracy, jak ją raz usmażyliśmy. I jest tutaj ładnie. Najlepsze, że bułeczka to jest nasza własna. Może nie własna, ale robimy bułkę tartą z chleba, który nam zostaje w Thermomixie. Bardzo przydatne. I co? Wy możecie napisać w komentarzach, jaką wy lubicie rybkę. Możecie nas pozdrowić, nie pozdrowić. My was pozdrawiamy i mówimy, że już jesteśmy po całych perturbacjach. Zaczynamy coś tam nagrywać. Ja morszczuka znalazłem w Kauflandzie. Pisało, że 18 czy 19 zł za kilo. Był pakowany po 450, więc się udało taniej. Kiedyś wiem, że jak byłem w Kauflandzie, to był strasznie drogi morszczuk, nie wiem, od czego to zależy. A dzisiaj cena była nawet przystępna, więc kupiłem, bo lubię morszczuka. A że nie jesteśmy nad morzem, to takie na pocieszenie sobie rybeczkę robię dzisiaj. I tym miłym akcentem z rybką się z wami żegnam. Do usłyszenia. Pa.
Więc to jest moje danie. Zobaczymy, ile z tego zjem. Jarek chyba pokazywał, jak to robił. Jezu, nie mogę na moje paznokcie. Ale do piątku muszę wytrzymać. Dzisiaj mamy wtorek, także jest spoko. Oho, próbowałam skyru, bo ja zrobiłam... Czyli to jest jakiś zestaw sałat ze skyrem głównie. I erytrytol i cytrynka. Bo teraz u mnie głównie króluje skyr, gdyż ma więcej białka. Także ostatnie spojrzenie. Tyle mam. A za chwilę zobaczycie, ile zjadłam. Powiem wam, że jestem w szoku, że tyle zjadłam. Skupiłam się na tym, co ma białko, czyli ryba i sałatka ze skyrem. Ale jestem pełna.
Z miłością to wiadomo, że zjesz czyściutko.
No nie, bo właśnie mi przytyka i mam nadzieję, że nie będę miała dumpingu.
A, już nie marudź.
Także i tak w szoku jestem, że aż tyle. Pierwsza raz tyle zjadłam, bo ja ostatnio byłam na... Czekajcie, bo mi idzie serial. Bo aktualnie oglądam tą Anielę. No już w sumie od piąty odcinek, więc wiecie, ale ją tak powoli oglądam właśnie coś jem, czy coś, no to wtedy. I pierwszy raz tyle zjadłam.
I na razie jest ok. Zobaczymy. Nic nie boli. I zobaczymy. Ale jestem pełna.
Siema widzowie, tak kazał mi ktoś powiedzieć. No pokażcie.
Ja! Pamiętacie mnie?
Igorku, zapraszam do jedzenia.
O!
Nie wam pokażę mój rozmaryn. Nagrywam to trzeci raz, bo Beatce coś tam nie pasuje.
Pani, pani.
Tu tak pięknie wyrósł. I wszystko mi uschło. I idzie w kosz.
Duży gryża
Więc zaraz się usłyszymy. Zrobiłem małe cięcie, ponieważ będziemy doinstalować białą szafkę. Możemy zatrzymać teraz i się zobaczymy za...
Nie, nie zatrzymaj. Chcę pokazać moje majtki.
Jak już widzicie, już ją wysunąłem i zabieramy się za sprzątanie. Ja muszę tu powyciągać wszystkie doniczki, niedoniczki. Hej, jak już widzicie,
Hej, ha, hello.
posprzątane, Beatka tam szaleje. Tak teraz wygląda nasz balkon. I mamy wielki kufer. Tu wszystko. Już się tam cieszyła, że jeszcze jest coś miejsca. Chyba dostanie w łeb. Jak coś tam mi wrzuci bez mojej zgody. I Beatka pranie suszy.
Jeszcze nie zrobił, miałeś 2 tygodnie wolnego i oczywiście tak to by to wszystko było wyżej.
No co? Już przesadzaj.
Bo wiecie co? Ja mam kupioną tą.
No jakbyś to znalazła, to by było fajnie.
Jaruś gdzieś to chował. Ja pamiętam, że ty to gdzieś chowałeś.
Ty to chowałaś. I przyznam, że ja zawsze to
I suszarka. Ona była tutaj wcześniej. Tu w tym rogu była taka białe pręty. I gdzieś Jarek to przeniósł, nie wiem gdzie. I patrzcie się, ile ja tutaj tracę miejsca. I to by było wyżej, no ale to trzeba było zrobić. W ogóle przecież jakie mam ładne kwiatuszki. Prawda? Tu oczywiście tu jest dlatego tak, gdyż moje kochanie dalej od 2 miesięcy nie jest mi w stanie moich doniczek po prostu tam powiesić.
pokaż moje. Jak to dzieci przykręcić, to nie, to nie, to nie.
A wiesz jak?
Wiem jak.
Jak?
Normalnie przykręcić, tylko dyble trzeba dłuższe.
No to proszę zrobić.
No. No, ale nie, nie.
Proszę. Piękne kwiatuszki, prawda? I Igorkowi codziennie zbieram. Codziennie zbieram poziomeczki. Tu. Także super. Dobra, idę, bo mam grę.
No i po takich perturbacjach, bo na magrę. Teraz tu jest ten stoliczek, krzesełeczko, no i ten. I tak to teraz wygląda ta strona balkonu.
Co ja kończę tego vloga, ale muszę to powiedzieć, muszę to powiedzieć, muszę, bo się uduszę. Mam kochanego męża, który dzisiaj posprzątał balkon.
Widzisz, jakie cię szczęście spotkało? Do dzisiaj jeszcze to nie wie, jeszcze tak w omoku żyje dziewczyna. Dociera do niej dopiero, że ma takiego zajebistego męża.
Ale ja za to posprzątałam w salonie, w łazience i na przedpokoju. Także było dobrze, właśnie już mamy wieczór. Jaruś o, Igorek ma kąpiel. A ja idę na chwilę na balkon. O, już pada. O, ciociunia tu była, no to <laughs> Jaruś się zamknął. Widzicie, już mi się taka resztka moich już światełek. Górne teraz już nie świecą. No ale już zaczyna padać. A przed chwilą strasznie, bo z sypialni widziałam, jak właśnie sobie trochę, czekajcie, bo jest ciemność. Jak montowałam film, to co przed chwilą widzieliście, to widziałam, jak pięknie się błyszczy i grzmi. Także my się żegnamy. Do zobaczenia, rozkręcamy się z vlogami, także wiecie, poczekajcie chwilę na jakieś takie przejścia, takie, wiecie, rzeczy. Bo to nadejdzie, wróci. I dron wróci, tylko musimy się rozkręcić. Także fajnie, że wróciłam. No nie? Do zobaczenia w kolejnym.